dziewiątego i dziesiątego lipca zapraszamy do Wyszanowa. Sobota. Lipcowe koncerty w Wyszanowie. Gwiazda muzyki reggae Mesajah
Każdego dnia dziękuję Bogu za to, że cię mam, za to, że jesteś przy mnie, bym nigdy nie czuł się sam. Dziś robię sobie wolne. Telefon wyłączam, od nikogo już nie odbieram.
oraz letni chamski podryw.
Pomidorowa, zrobiona z rosą z wczoraj. Ja popedałuję, ty wygodnie siądź. Wigry, wigry, wigry. Tak, aha. Nie jechałaś nigdy? Naprawdę? Wigry, wigry.
Niedziela. Ogólnopolski bieg rzeką Prosną. Koncerty gwiazd. Wystąpi Grubson.
Jestem tego pewny, w głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry
A do późnych godzin grać będzie zespół Disco Polo Playboys.
A ty jesteś moją lady, pragnę ciebie, baby. Prowokujesz, wiem co czujesz. Nasza jest cała ta noc.
Szeroka gastronomia, wesołe miasteczko, darmowe atrakcje dla dzieci, degustacja potraw regionalnych, stoiska promocyjne. Zapraszamy w niedzielę dziesiątego lipca.